Kto musi wprowadzić pracownicze plany kapitałowe?
W chwili obecnej wszyscy pracodawcy z dwóch głównych sektorów. Po pierwsze jest to sektor prywatny, który musi wdrożyć PPK z datą obowiązywania wobec nich ustawy od 1 stycznia 2021. Wszystkie podmioty co do zasady zatrudniające powyżej jednego pracownika. Termin co do zasady 19 pracowników, ale może się zdarzyć sytuacja, że nowo powstałe przedsiębiorstwo już zatrudnia więcej osób i te nowo powstałe przedsiębiorstwa też muszą założyć PPK i te podmioty mają termin zawarcia umowy o zarządzanie, tej pierwszej umowy, do dnia 23 kwietnia 2020 i drugiej umowy, o której no niestety niektórzy pracodawcy nie pamiętają, że też jest obowiązek zawarcia drugiej umowy o prowadzenie na rzecz uczestników PPK, to jest do 10 maja i to od razu oczywiście informujemy, żeby nie odwlekać tych decyzji i wdrożeń na późniejszy czas, ponieważ w tym segmencie występuje ponad 600 tysięcy podmiotów. Ważne zastrzeżenie dotyczy pracodawców sektora mikroprzedsiębiorstw, to jest zatrudniających poniżej 10 pracowników. Te firmy nie muszą zawierać umowy o zarządzanie, jeżeli wszyscy zatrudnieni zrezygnują z PPK, do czego oczywiście pracodawca w żaden sposób nie może zachęcać. Powinien przekazać obiektywne informacje na temat zasad PPK i uczestnictwo, decyzja pracownika należy wyłącznie do niego. Jest jeszcze jeden wyjątek. Pracodawcy, którzy zatrudniają poniżej 10 osób, ale jednocześnie przekraczają obrotami rocznie powyżej 2 milionów euro, to oni też muszą zawrzeć umowę o zarządzanie, nawet jeżeli żaden pracownik nie deklaruje czy nie pozostaje w PPK. I to o tym trzeba pamiętać. Kto powinien pracodawcy te kwestie pilnować? Jego doradca podatkowy i księgowa, bo ta osoba powinna sprawdzić stan zatrudnienia na dzień 31 grudnia 2019.
Czym jest umowa o zarządzanie i kto ją podpisuje?
Ta umowa łączy dwie strony. Z jednej strony instytucję finansową, a z drugiej strony fundusz, i to jest szczególna konstrukcja, fundusz, gdzie są gromadzone środki uczestnika, natomiast ten fundusz zgodnie z prawem jest reprezentowany przez Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych, które musi i wykonuje obowiązki zarządzania aktywami uczestników PPK oraz wykonuje wszelkie obowiązki nałożone innymi przepisami, na przykład ustawy o funduszach inwestycyjnych. Więc tutaj szereg obowiązków wypełnia instytucja zarządzająca i ona tak naprawdę wspiera pracodawcę w realizowaniu tych obowiązków. Ustawa o PPK narzuca na obie strony kontraktu pewnego rodzaju rozwiązanie, zawieranie tej umowy w formie elektronicznej. Dzieje się to bardzo prosto, poprzez aplikację, poprzez potwierdzenie zawarcia umowy ze strony pracodawcy za pomocą SMS. Jest to bardzo prosta czynność, trwa około 5 minut. My potrzebujemy tylko dane pracodawcy, dane administratora, który reprezentuje pracodawcę i dane osoby reprezentującej pracodawcę i w tym kręgu osób wykonujemy czynności techniczne. Co ważne, umowa o zarządzanie zawiera postanowienia, które regulują zasady oszczędzania przez uczestnika środków w ramach funduszy zdefiniowanej daty, gwarantuje maksymalne opłaty, które fundusz może pobierać za wykonywanie usług, przewiduje sposoby i terminy wypłaty, zwrotu oraz transferu środków uczestnika zgodnie z jego dyspozycją, bo trzeba podkreślić, to uczestnik dysponuje środkami w ramach PPK i w zależności od jego statusu zawodowego on składa dyspozycję do funduszu.